<clears throat> Ojeju. Przebiorę się za Kuromi. Będę zbierała cukierki, bo jest Halloween. Mamy Halloween nareszcie. Dobra. Okej, idę się przebrać. Będę Wednesday. Tak. Mamy już wieczór. He. Biegnę na dół zbierać cukierki. Mamo, tato. Kochanie, wyglądasz cudownie. Idziesz zbierać cuksy? Nie. Tak, mamo, idę zbierać cuksy. Tato, będziesz chciał cuksa? Oczywiście, że będę chciał cuksa. Przynieś mi cuksy. Dobrze, przyniosę ci cuksy. Pa, pa. Ojej, ojej, ale to był ciężki dzień. O, matko, muszę pieniążki. Kochanie, nasza córka za bardzo wkręciła się na Halloween. Oj, wiem, wiem, ale to, no to jeszcze jej przejdzie. Myślisz? Tak. O, dzień dobry. Cukierek albo psikus. O, ho, ho, proszę, kochanie. Bardzo pani dziękuję. Wesołego Halloween. Tobie też. Do widzenia. O, zaraz przyjdzie więcej dzieci. Ach. Puk, puk, puk. Dzień dobry, dziewczynko. Cukierek albo psikus. O, ho, ho, ho. Proszę, ode mnie dostaniesz troszkę więcej słodkości. Proszę, kochanie. Weź sobie dużo słodyczy. Jakie dobre. <laughs> Chcesz wejść na chwilkę? Proszę pana, no ja nie wiem. Moja mama mi mówiła, że ja mam nie ufać obcym. O, no dobrze, to możesz iść. Oj, chyba ten pan naprawdę chciał, żebym do niego doszła. W sumie, czemu nie? O tak? Wejdź proszę.
Chodźmy na górę. Albo wiesz co? Pójdziemy tutaj. Odłóż sobie wszystko, co masz na sobie. Puk, puk, cukierek albo psikus. O, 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 o. O, i co ja jej dam? Ojeju. Cukier, o. Szarlotkę jej dam. No na pewno będzie zadowolona, bo przecież dzieci lubią szarlotki. Co myślisz, tak? No dobra, mam dla ciebie szarlotkę. Proszę. To jakiś żart? Nie, to nie żart, to szarlotka. To pan dał jakiemuś innemu dziecku? Nie, nie, dlaczego? Nie, nikogo mnie nie ma. Możesz przecież to iść i przeszukać mój dom. Nie, nie chcę. No dobra było, pa, pa. Kochanie, a ty nie powinnaś już iść do domu? Proszę pana, no ja właśnie nie wiem, bo zapomniałam wziąć z domu telefonu. O, kochanie, no to lepiej ja już cię wypuszczę. Weź proszę swoje rzeczy, swój woreczek z cukierkami i możesz już iść. Chodź, odprowadzę cię. Jak się pan nazywa? Mirosław. O, to do widzenia. Do widzenia, do widzenia. Ojeju, jeju. Jaki to jest miły człowiek. Skąd ty masz tyle słodyczy? No właśnie. Taki pan mi wziął na herbatę. Pan? Z ulicy Kwiatowej? Tak. A, to mój znajomy. Taki z brodą, tak? Takim lekkim zarostem. Tak. A, to spotkałaś mojego kolegę z pracy. Daj te słodkości, nie wolno ich jeść. Kochanie, dlaczego ty swojej córeczce pozwalasz takie rzeczy? Ciekawe, czy do nas też ktoś w tym roku przyjdzie. Ding dong. Ojej, chyba choć faktycznie do nas przyszedł. Ła, cukierek albo psikus. Kochanie, proszę, dostaniesz od nas cały ten woreczek. Pan jest taki miły, a oto dynia. Bardzo dziękuję. Przyozdobimy nią sobie dom. Do widzenia. Do widzenia. No to dobrze. Rodzinko, sprzedaliśmy wszystkie nasze cukierki. I nie wolno tego Kaju ci na razie jeść. No tato, no nie bądź taki. Och, no nie wolno.